Zanurz się w mroczne, nieodgadnione głębie duchowej walki, gdzie światło i cień zderzają się z niewyobrażalną siłą. Ojciec Pio w obliczu szatana to podcast, który zabierze cię w podróż do jednego z najbardziej niepokojących momentów w życiu jednego z największych mistyków XX wieku dnia, w którym ojciec Pio stanął twarzą w twarz ze szatanem. Opowieść ta, przekazana ojcu Tarcisiowi z Serwinara, ujawnia przerażającą prawdę o zakłóceniu, jakie zło wnosi do naszej rzeczywistości. Od zatracenia poczucia grzechu po przewrotność relatywizmu moralnego i fałszywą flagę tolerancji, która zaciemnia prawdziwe wartości. To spojrzenie w głąb dzieł szatana, które, jak przekonuje ojciec Pio, niosą w sobie odzwierciedlenie ich twórcy, oferując nam klucz do zrozumienia ich prawdziwego pochodzenia. Przygotuj się na niezwykłe świadectwo, które może stać się kluczem do zrozumienia współczesnych wyzwań duchowych. Zapraszamy do wysłuchania słów ojciec Pio i odkrycia mocy, która kryje się za tymi prawdami.
Pewnego dnia spowiadałem mężczyzn. Jeden z nich był wysoki, szczupły, ubrany wytwornie i z dobrymi manierami. Kiedy ukląkł, zaczął wyznawać swoje grzechy. Wszystkie były przeciw Panu Bogu, przeciw bliźnim, przeciw prawu moralnemu. One wszystkie były anormalnością. Jedna rzecz mnie uderzyła. Po zganieniu przeze mnie wszystkich tych oskarżeń, gdy powoływałem się na Boga, nauczanie Kościoła i duchowe nauczanie świętych, ten zagadkowy penitent zrównoważył moje argumenty, tłumacząc z wielką zręcznością i rzadką dystynkcją wszystkie rodzaje grzechów, pozbawiając je wszelkiej złej woli i próbując jednocześnie doprowadzić do tego, by wszystkie grzeszne zachowania wydawały się normalne, naturalne, mało po ludzku znaczące. Dotyczyło to nie tylko przerażających grzechów przeciw Panu Bogu, Jezusowi Chrystusowi, Matce Bożej i świętym, do osób tych odnosił się bez najmniejszego szacunku, a także do grzechów, które były moralnie tak brudne i ordynarne, że doszły do szczytów najobrzydliwszej wyobraźni. Odpowiedzi, których ten zagadkowy penitent udzielał na moje argumentacje, z wyrafinowaną zdolnością i owiniętą w bawełnę złośliwością, wywarły na mnie przerażające wrażenie. Pomyślałem sobie, kim on jest, z jakiego świata pochodzi, któż to taki? I próbowałem ostrożnie spojrzeć mu w twarz, a jednocześnie przysłuchiwałem się bardzo uważnie każdemu słowu, które wypowiadał, ażeby żadne z nich mi nie umknęło, bym mógł je oszacować w ich całej doniosłości. W pewnej chwili wewnętrznym, oślepiającym i ostrym światłem wyraźnie uświadomiłem sobie, kto jest przede mną. I stanowczym, rozkazującym głosem powiedziałem do niego: wymów. Niech żyje Jezus, niech żyje Maryja. Skoro tylko wymówiłem te najsłodsze i mocne słowa, szatan natychmiast zniknął w błysku ognia, pozostawiając po sobie duszący swąd.
W dzisiejszym odcinku podcastu Ojciec Pio w obliczu szatana mieliśmy okazję zagłębić się w przerażającą opowieść o dniu, w którym święty mnich przekonał się, że spowiada nie kogo innego, jak samego szatana. Ten zamaskowany pod postacią eleganckiego mężczyzny próbował zręcznie obrócić grzechy w coś naturalnego i niewinnego, aby oszukać i zwieść. Odpowiedzi tego tajemniczego penitenta zmuszają nas do zastanowienia nad subtelnymi sposobami, w jakie zło wkracza do naszej świadomości oraz nad koniecznością czujności w naszym duchowym życiu. Dzieląc się tym podcastem z innymi, możemy wspólnie zbudować świadomość o tych zagrożeniach, które czyhają na naszą duszę i moralność. Komentując, możemy dzielić się naszymi refleksjami i doświadczeniami, tworząc wspólnotę gotową stawiać czoła współczesnym wyzwaniom moralnym. Nie zapomnij także subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków, które pomogą Ci zrozumieć i umocnić Twoją duchową postawę w obliczu zła. Razem w duchu przekazu Ojca Pio możemy stawić czoła temu, co w życiu najtrudniejsze, zawsze mając na ustach słowa mocy i nadziei. Niech żyje Jezus, niech żyje Maryja. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.